Hej, hej, witajcie. Na ostatnim filmie pokazywałam Wam śniadanko ze sklepiku Gosi. No i w tym śniadanku były te dwa zestawy warsztatowe dostępne, a nie pokazałam Wam, co zawierają, więc chciałabym to nadrobić. Zwłaszcza, że dzisiaj miałam taki naprawdę nadproduktywny dzień po wczorajszej bezmocy. Dzisiaj wiele, wiele sobie wykonałam. Wczorajsza bezmoc to spowodowana była przymusem wykonania tomografii kolejnej, którą akurat wczoraj, no niestety, objęło ponad 6 godzin, słuchajcie, przebywania w klinice, w której się ostatnio leczę. No mają swoje procedury, zwłaszcza dla pacjentów właśnie takich poszpitalnych. No i taki nawał, że no powiem Wam, no kosmos, kosmos po prostu. No ale najważniejsze, że jest za mną już to badanie, jedynie oczekiwanie na wyniki. I dzisiaj wpadłam przez to w szał <laughs> pracy, tak? Tutaj na przykład schnie mi albumik alicjowy ze skrapełkowego lata Kasi Gruszy. Więc jest już naprawdę, naprawdę w dużym rozmiarze, w dużym postępie. O, tak, w dużym postępie. Suszą mi się i prostują bazy do ateciaczków na kolejną wymiankę z jednej grup. Takie mniej więcej mi wyszły. Zrobiłam sobie bazy akwarelowe. Pobawiłam się farbkami, co bardzo <laughs> odstresowuje, bardzo pomaga. Bardzo się cieszę z ich efektów. No jedynie już dosyć prościutkie są. Jeszcze może odrobina. Albumik, wiadomo, musi troszkę dłużej poschnąć. Co do ateciaczków, to widzicie. <laughs> Tyle mam przygotowane. Ja po prostu lubię, jak wycinam sobie elementy z wycinanek, segreguję, tak. Jak mam resztki tekturek, papierków, docinam do tego, co potrzebuję, zwłaszcza do daciaczków. No i tak sobie grupuję. Tutaj już mam kilka wykonanych, na przykład tak, takich wróżkowych.
A tutaj zobaczcie, no tutaj mam właśnie te elementy powycinane, mam plecki. To też już praktycznie gotowe, a te ciaczki. A tutaj elementy, które będę wykorzystywała do kolejnych. Często właśnie sobie tak, o, na przykład tło jakieś do bazy ateciaczkowej kompletuję, o, z reszteczek, które mam, albo na przykład zobaczcie, takie surowe całkiem, o, mam bazę ateciaczkową, mam grafikę kolejną i po prostu czekają na te właśnie tła, na uzupełnienie ich. Halloweenowe też już, świąteczne też już jakieś tam. Także tak wyglądają u mnie przygotowania ateciaczkowe. Ale przejdźmy do tego, co chciałam Wam pokazać głównie, czyli te zestawy warsztatowe. Tu na wierzchu mam najnowszy. Kasia dzisiaj pokazywała, przepraszam, najnowszy zestaw warsztatowy kartkowy, świąteczny, ale ten też, ten kartkowy będzie od poniedziałku, a ten świąteczny to jest boks i czekoladownik i on już jest dostępny. Natomiast ten jest ten poprzedni kartkowy, którego ja już sobie wykonywałam, ale mam kolejny. Zaintrygował mnie też bardzo. Kilka więcej karteczek będzie do wykonania. Kasia, oj, przepraszam, chyba nie pokazywała jego zawartości, a szkoda. Naprawdę są te zestawy warte. Dostępne opcje oczywiście znajdziecie na sklepiku Gosi. Poczekajcie, zapauzuję, żeby to otworzyć. Ok, odpakowałam. Odpakowałam również ten zestaw świąteczny od razu, <laughs> żeby już ponownie nie pauzować. Czekajcie, ten bałaganik może troszkę, żeby tu więcej miejsca było na prezentację. Zaczynam od tego, tak jak powiedziałam, dlatego, że już znam ten zestaw, już przez niego przeszliśmy, ale oczywiście warsztaty są cały czas dostępne na grupie facebookowej, ale również na kanale YouTube u Kasi Magis Art. I tak, zestaw 10-kartkowy, materiałów jest oczywiście na zapas. Mamy grafiki takie na paseczkach do wycięcia.
Z obu stron są inne, tak aby móc je wykorzystać akurat do pracy, która jest potrzebna. Mamy napisy, które się przydają do karteczek. Mamy karty z elementami do wycięcia. Tak. Tutaj mamy kolejne napisy. Jak widzicie, jest naprawdę sporo, nie tylko na 10 karteczek, ale na dużo więcej. Elementy do wycięcia. Kolejne. Kartki są w różnych tematykach, więc i wycinanki w różnych tematykach. Mamy papiery niezbędne do wykonania kartek. Tutaj mamy kilka karteczek z Lavender Bliss, przepięknej, takiej kremowo-lawendowej właśnie kolorystyce. Mamy kolejne karty, jak widzicie, 15, znaczy 6 na 6 cali z różnych kolekcji do wykorzystania do kartek o różnej tematyce. No tutaj też zdecydowałam się w pierwszej kolejności to pokazać, ponieważ tak jak powiedziałam, mam karteczki wykonane, więc oczywiście Wam pokażę te, które ja sobie wykonałam, bo te, które Kasia wykonywała, to znajdziecie właśnie na grupie warsztatowej czy na kanale Kasi z YouTube. Mamy te gotowe tektureczki. One, wiecie, no wysypują się, bardzo łatwo je się wyciąga. Jest ich bardzo dużo i naprawdę do karteczek się przydają. Tak, delikatnie odłożę. O, widzicie, coś spadło. Już mam. Jeszcze tu mamy tekturki od Craft Uli przygotowane właśnie do tych zestawów kartkowych. Przepiękne rameczki. Jak widzicie. Tu mamy paski papieru. To nawet nie pamiętam, jakich są rozmiarów. Na pewno 30, długość 10. 10 na 30. Mamy karty bazowe, białe.
do wycięcia sobie właśnie baz kartkowych 30 na 30. I tutaj mamy wycinanki potrzebne do wykonania tych karteczek. Kolejne, kolejne, kolejne i kolejne. Dobrze, pozostawię to może w ten sposób. O, tak. Dodam, że do każdej karteczki, którą z tego zestawu wykonywałyśmy, Kasia dokłada taki dokładny schemat przycięcia bazy. Bardzo dobrze opracowany, czytelny. No i tych akurat schematów, zobaczcie, nie dostałyśmy tylko 10, a 11. Dobrze, ja nie wykonałam jeszcze wszystkich karteczek, przyznaję się bez bicia, ale te, co wykonałam, to Wam pokazuję. Jedna z nich to jest taka w klimacie męskim, taka słodziaśna, maluśna, przestrzenna, jak widzicie. Bardzo fajnie do koperty z miejscem na życzenia. Kolejna jest taka, o takiej konstrukcji. Każdą konstrukcję z nazewnictwa poznać można właśnie według schematów. Ja nie uczyłam się ich na pamięć, no bo nie, a według tego schematu wykonałam również, o tu jest, kartkę męską. Z uwagi, że kiedy <laughs> wzięłam się za wykonywanie tych kartek, jeszcze nie miałam zestawu, tylko swoje materiały, ale wykonałam taką karteczkę sobie męską. Tak. Kolejna karteczka ma takie fajne rozwiązanie, również 3D. Kasia uwielbia pracę 3D, uwielbia prace mediowe. Ja tutaj troszkę też po swojemu sobie przeozdobiłam. Kartka ślubna.
Z takim rozwiązaniem fantastycznym. Oczywiście tu jeszcze można sobie przyozdabiać. Ja na razie jeszcze nic tutaj więcej nie dokładałam. To są karteczki, które wykonywałam według warsztatów, miejsce na życzenia. Tu można wsunąć kopertkę. Karteczka, kopertówka męska z kieszoneczką, na przykład na jakiś bon upominkowy. Tutaj mam kartę na życzenia niedoklejoną, ponieważ albo ją można tu dokleić, albo na przykład tylko tutaj wsunąć, właśnie w zależności od potrzeb. I taka karteczka przepiękna oto w tą stronę z kolekcji lawendowej, z takim fajnym pop-upem, przepięknym, miejsce na życzenia. Także ja wykonałam na razie tych karteczek tyle. A teraz powiem Wam, że bardzo chętnie z Wami obejrzę ten zestaw świąteczny. Aż przysiądę, ponieważ nie wiedziałam, co tam się w nim znajduje po prostu. Jestem zadowolona z tych warsztatów z Kasią i albumowych, chociaż jeszcze tam albumy też mam jeszcze niewykonane. To jak pojawił się ten zestaw świąteczny, to również go mam. No więc tu na początek widzimy paseczki z elementami do wycięcia. I właśnie do tych zestawów, oprócz tych schematów, które Kasia przygotowuje, zawsze też są jakieś elementy, które po prostu nie zakupimy, tylko są dokładane typowo do warsztatów. Przepiękne paseczki. Kolejne. Już się nie mogę doczekać, jak tego boksika i czekoladownik będziemy wykonywać. Mamy napisy. Mamy ponownie przepiękne tekturki od Craft Uli. O, jak widzicie, jest tu napis Box 2023. Także też są przygotowane tylko i wyłącznie pod tego boksa. Albumik przesuń się troszeczkę. Grafiki. Grafiki przepiękne, świąteczne. Piszę materiały warsztatowe, więc zapewne też nie do zakupienia, a jedynie Dołączone do zestawu. No i mamy papierki oczywiście, no bo czymś <laughs> będziemy musieli boksika i czekoladownik przyozdobić. Cudowne, przepiękne, świąteczne grafiki. A tak obróciłam znowu. Niesfornie. Tutaj mamy dechy, tu mamy przepiękną zieleń ze złotem, z napisami. Tutaj czerwienie brązy z pochlapanymi białymi gwiazdkami, krateczka również z białymi chlapaniami takich kropelek śnieżnych. I tutaj nutki i paseczki ze śnieżynkami. To pewnie jest najnowsza kolekcja kratkowa świąteczna. No i oczywiście mamy bazę do wykonania boksa. I no i papierki do wykonania pewnie czekoladownika, na który zapewne Kasia przygotuje odpowiedni schemat, a to mi pozostało <laughs> tak z kitu kartkowego. Dobrze. Także ja już czekam też na zajęcia z Kasią, z tymi materiałami. Albumik, myślę, już się troszkę dokleił, więc go też troszkę dopracuję. Karty też, no bo co, obecnie wszechobecna <laughs> grypa atakująca. Jak najwyraźniej również mnie dopadła. No, chłopaki chorują od tygodnia. Ja się cieszę, że dopiero teraz zaczynam mieć te objawy i mnie rozkłada, że już za mną badania, że wykonałam tak dużo prac, więc jakoś nawet <laughs> powiedzmy tam w gorączce wiele sobie z nich wykończę. Wam życzę dużo zdrówka, kochani, dużo zdrówka, dużo weny, twórczych wieczorów, radości z ich realizacji. No i co? Zachęcam również do warsztatów z Kasią. Pozdrawiam serdecznie. Dobranoc, pa pa.